Halo, halo! Jesteśmy... Jestem Julek zero dziewięć, a ze mną dzisiaj jest...
Ciemny Lord. Ja po prostu jestem u niego tutaj.
W chałupie.
No. I będę patrzył, jak on gra. I trochę sam pogram.
No teraz na koniec pogramy razem.
Ale ja bar- tutaj bardziej odpowiadam za kamerę, więc...
Pamiętajcie, żeby też zostawić suba u Piotrka.
No. I...
I napiszcie w komentarzu.
Roblox. A dostaniecie serduszko od niego.
Nie no. Nie no, nie Roblox. Coś lepszego.
Nazwę kolejnej gry, w którą będziemy musieli zagrać w Robloxie.
Napiszcie jakąśkolwiek grę i napiszcie...
W Robloxie.
Napiszcie Heroes. Napiszcie Heroes. O, w ogóle, patrzcie, troszeczkę nazbierałem hajsu.
No, wy to już słyszeliście.
Ej, patrzcie, jestem dobry w ogóle, pa. Bęk.
Żeby nie było dużo światła, to trzeba zasłaniać to wszystko.
Co zasłoń. I patrzcie, na, pograłem trochę, nazbierałem was dwanaście czternaście tysięcy i patrzcie. Co my tu mamy? Grub, gruby. Grube groby. A gdzie jakiś olbrzym? Dajcie mi jakiegoś olbrzyma.
Mam nadzieję, że teraz będziecie lepiej widzieli. Ech. Może mów coś.
Przepraszam, że nic nie mówię, ale skupiam się na grze. W ogóle, jeżeli chcecie kolejny odcinek, to bijcie trzydzieści pięć,
Tysięcy?
nie, nie tysięcy, trzydzieści pięć wyświetleń pod tym filmem.
Hmm.
Więc dla was małe wyzwanie. Aha. Ej, ja, czy ja go mogę zabić? Naprawdę? Naprawdę? Okej, teraz tego zdejmujemy.
O, czarna wdowa z tobą jest. A ty kim jesteś?
A jak myślisz?
A, super, super manek.
Pierd!
Super manek.
Super manekin!
Maneczek.
No.
Czyli ty musisz nienawidzić czarnej wdowy.
Jak to ja lubię czarną wdowę.
Ale ty jesteś Supermanem, więc... A Superman jest z innej.
Więcej kup tyłek!
Okej.
A to kto? To to.
No czarna wdowa.
Wiecie. Aha, okej. Spoko, ja się za bardzo nie znam to. Ja na początku kupiłem hajs, więc... W ogóle gdzie kupić lepsze pety? Bo ten jest taki trochę słaby.
I w ogóle czekajcie yy, na jeden, na kolejny odcinek z Ferajny.
Bo już za chwilę się pojawi. Znaczy nie za chwilę.
No za chwilę.
No.
A kiedy wrzuci? Kiedy będzie, kiedy, wtedy będzie.
Ale na pewno dzisiaj będzie.
Tak. Ale ty mów, a nie ja. Ja tylko śledzę za kamerą.
Nie no, ty też mów.
A po co mi mówić, jeżeli to twój kanał?
A co, ja nie mówię na twoim?
No ty mówisz tylko ze mną. I tylko troszeczkę mówisz z widzami, tak jak ja, więc... A na moim kanale ja więcej mówię.
Aha.
Więc dawaj.
Aha, one są...
Me, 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 mów z nimi.
Co? Przepraszam za niego.
Mówię mu, ja mówię mu, jak trzeba dobrze robić filmiki.
Ale widzowie mnie rozumieją, prawda widzowie?
I nie krzycz.
Żal kropka p l dla ciebie, żal kropka p l. <laughs> Napiszcie w komentarzu żal kropka p l. Nie no, żartuję oczywiście, nie piszcie. A co miałem napisać w ogóle? Bo niezbyt się orientuję. Zapomniałem.
O ja.
Co mówiliśmy, żeby... Na... A! Hero. Hero. Ej, laser ice. Laserowe lody. I teraz... A masz, spancza, a masz. Bije się z duchem. Pogrom... Ghostmaster.
Już pięć minut.
A to dzisiaj się nagram z piętnaście.
A nie siedemnaście jak zwykle. Może przynajmniej jeszcze trochę, no trochę więcej będziesz nagrywał, a nie po kilka minut. A piętnaście tam jeszcze ileś.
Nie, no, no jak chcesz, to mogę, ale no. Ty nie jesteś mój szczytny cel.
Niech oni, niech oni powiedzą.
No. Żal kropka p l dla Piotra.
Aha, czy da tepać. Ja myślałem, że to będzie płatne. To ile jest na arena?
Chcę, żebym już nie śledził za kamerą.
sto dwadzieścia pięć tysięcy! Wy se jaja robicie, jak ja mam dopiero szesnaście przecinek dziewięć. Okej, dajecie psy na niego, na niego piesły! Czemu kota? Nie, ja mam dwa piesy. Ten kot mi się coś nie chce.
Jesteś piąty. Na tej tabli- Jesteś piąty na tej tabliczce.
Co?
Na tej.
Ziomek, to jest drugi odcinek dopiero z tej serii.
Ten.
Wiem, o co ci chodzi! Jestem głupi.
A ja myślałam, że tak. No dobra, żartuję. Ja żartuję.
No.
A.
Piotrka trochę zbiłem. Nie no, żartuję. Tylko klaskałem.
Dobra, ja chcę pościć.
Okej, on poszedł spać, poszedł w lulę.
Ja w ogóle ja wszystko słyszę.
Ja nic nie robiłem.
Graj.
Ja gram, gram. Za chwilę zmieniamy gierkę.
Dobra, ja będę teraz milczał. Bo to jego kanał.
W ogóle ile dają teraz te pieniążki? Bo to bardzo to nie...
Już osiem minut.
No właśnie, tutaj kontroluj czas trochę, no bo <laughs> tak się zagram, że do dwudziestej będzie trwał ten film. Ej, dwa ghost bossy. To się naprawdę rzadko zdarza. Tak, troszeczkę trzeba go przybić.
Czekaj.
No kurczę, nie uciekaj mi.
Wiesz, że ty masz program taki fajny.
Taki program.
No, kiedy się skończy filmik, poszukam ci.
Okej, zmieniamy teraz gierkę. Jaką teraz byśmy mogli gierkę zagrać? Może trochę morderców poszukamy.
Nie. Może w coś innego?
Tylko... To zagramy w coś innego, tak jak tylko prosi.
Poszukaj coś innego, nie jak zawsze.
Możemy zagrać w Pet Simulatora? Nie, to będzie, będzie trochę nudne. Czy my zagrać Cursed Islands?
Można w... O, no to jest fajne.
To co zagramy?
Musisz ciągle przebiegać na różne te...
No, to jest fajne.
Kiedyś w to se grałem. Kiedyś za moich czasów to było. Właściwie teraz są moje, jest mój czas. Okej, zostały dwie, trzy osoby. Mam jednego, mam jedno coś, mam czternaście perełek. Co bym mógł sobie... Mogę to coś kupić. Zostaw. Zostaw. Zostaw książkę! Ała, zostaw mnie!
Biję ciebie, żebyś był mądry.
Ja jestem mądry, to ty chyba mądry nie jesteś.
Hmm.
Jestem dwa razy mądrzejszy od niego. Lepiej się znam na angielskim.
Mów co chcesz. Mój, twój kanał. Ja tutaj nie.
Ej, patrz, mam pierwszą rankę. Nie no, żartuję, to oczywiście źle.
No.
Aha, nic tutaj nie będziemy kupywać. Tutaj co mamy, redeem.
I jeszcze widzowie. Mam złe wieści. Jeż-, no, jeżeli są ludzie, którzy mnie oglądają na tym kanale, no, którzy mi, oglądają mój kanał, to mam złe wieści. Mój, moje konto w Brawl Stars, no, było skasowane.
Nikogo to nie obchodzi. Znaczy, no oczywiście, no kogoś to obchodzi, no ale to mój kanał.
Mówię, mówię, żebym ja też mówił, więc mówię. Ja zacząłem całą grę od nowa, ale ja mam już tysiąc dwieście pucharków.
Okej. Mój kanał. Ale mam prawie, a mam prawie siedemset pięćdziesiąt. Spoko.
Już jedenaście minut. Ty większość czasu zmarnowałeś na to, że grałeś w tamto. Masz jeszcze cztery minuty.
Nie no, trochę będzie siedemnaście minut, ziomek.
No to sześć minut masz.
pięć. Prawie.
No tak.
Teraz, teraz zostawię... Nie, ja na razie nie gram.
pięć minut.
Bo widzę, że ty nie zostawiłeś subskrypcji ani lajka. Masz na to pięć sekund.
No to zaraz umrze.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej.
I wyłączył filmik.
Już chyba zostawiłeś.
I wyłączył ten filmik. I skasował YouTube'a, żeby tego nie widzieć. Dobra, ja żartuję, żartuję. Tylko moi widzowie zrozumieją.
Do widzenia.
Zabrali wyspę.
Ten klaun patrzy, patrzy na ciebie i tak, i on bardzo.
Ej, nie zrzucajcie. Ej, teraz mam wyspę V I P. Mam wyspę V I P.
Lepiej uciekaj gdzieś.
Dlaczego?
No bo ciebie może tutaj wszystko zabić. Nawet woda. Nawet, nawet nie wiem co.
Uff.
Dobrze, no dobra,
Ej, ej, gościu, masz mi mydełko. Teraz sprincik na to.
lepiej uciekaj gdzieś indziej. Może pójdziesz... A dobra, już nie zdążysz.
Jeden. I ej, ziomka porwie woda. Tak, zabiło go.
Minus jeden.
Naprawdę.
Po prostu na tym stoi.
Serious.
Seriously?
Pozdrawiam wszystkie, wszystkie osoby, które są na odcinku. Da, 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 da.
I ciebie zabija. Wszyscy. I ciebie tutaj zabijają. O nie, Kolo nie może uciec. Ja, ci, ja bym ci radził gdzieś indziej. Na przykład tam. Gdzie jest ten?
Tam pójdę potem.
Gdzie jest kla... Gdzie jest ten koleś?
Clown.
Nie, nie klaun, a ten koleś.
Czemu ją... A, okej, już ją zabiło.
Fryzurą. No zaraz ciebie zabiję.
To jest szkło czy lód?
To lód. Lepiej uciekaj. Na przykład gdzie jest klaun.
Ała.
Zabiło ciebie.
Znowu mnie meteoryt. Zapomniałem, że wulkan też strzela lawą. No niestety. Nie udało się. Ej, w ogóle już piętnaście minut.
Brawo po prostu.